Jeszcze jedno.
Zrolowanie.
Nie rąk nie brudzi. Dzięki wszystkim za towar, który nigdy się nie nudzi. Jeszcze jedno.
Zrolowanie.
Rąk nie brudzi. Dzięki wszystkim za towar, który nigdy się nie nudzi.
Jeszcze jedno.
Siemanko, sportowe świry. Będę se gadał, to może mniej wtedy mnie będę czuł o tym, jak to boli. Ale przy okazji mam rozkminę pewną. A jak będzie to fatalnie wyglądało, to po prostu rzucę jakieś przebitki.
Fatalny to ty jesteś.
Natomiast mam taką rozkminę o tym, że sport, taki zwłaszcza na poziomie rekreacyjnym, ma oczywiście przynosić przyjemność. No po to to robimy, że fajnie jest czasami sobie pobiegać, pograć piłkę, czy ping-ponga, czy szachy. Ale po pewnym czasie, tak jak z wszystkimi innymi bodźcami, tak jak z innymi narkotykami, przyzwyczajeni do tego, że nam to przynosi przyjemność, to potrzebujemy, to robimy sobie oczekiwania, że przed pójściem sobie pograć piłkę na przykład, zwłaszcza ja mam tak, że lubię się wyżyć po prostu, nafukany na tym forstoperze, zawsze biegam, kopię po kostkach ludzi i tak dalej. I czasami, zwłaszcza jak brakuje mi innych przyjemności w życiu, czy takich powodów do tego, żeby czuć równowagę, szczęście, to robią mi się automatycznie takie większe oczekiwania do tego, że ten mecz w piłkę na przykład, czy coś tam innego mnie wypełni i poczuję ten słodki stan homeostazy. A czasami są takie zdarzenia, że przychodzi to do czego i ta gierka na przykład jest taka miałka, nikomu się nie chce grać, coś takiego. Albo jesteśmy dużo gorszą drużyną i nawet nie da się pograć, nawet się nie da powalczyć i tak dalej, bo nas robią jak się da. Czy nawet to na przykład, że nie przyjdzie wystarczająca ilość osób na mecz. Czy po prostu, tak jak wczoraj na przykład kupiłem sobie nowe buty i bardzo mi przeszkadzało to, że mnie obcierały dosyć mocno i tej przyjemności z gry było niewiele, a przychodziłem z oczekiwaniami właśnie na nieświadomce, że ten mecz da mi super szczęście i tak dalej. No i potem przychodzi po takim czymś zawód, nie? Że było oczekiwanie, że to mnie wypełni i że będzie super, a jest nie super. I potem bardzo prosta droga do tego, żeby w kompulsywny sposób znaleźć sobie czegoś innego, że tak powiem. I wydawałoby się, że do tego jest gówniany mecz w piłkę albo pójście na siłownię czy coś takiego, ale z takimi zapędami do kompulsywnych zachowań, jak moja skromna osoba, i nie tylko moja skromna osoba, ale ja tutaj mówię o sobie, po prostu zalecałbym, zwłaszcza samemu sobie, czujność w każdych sytuacjach, przed każdą czynnością. To nie chodzi o to, że mamy nie chodzić na przykład grać piłkę, czy na siłownię, czy grać w ping-ponga, czy szachy, tylko żeby mieć świadomość, czym to tak naprawdę jest. Jeżeli to ma być ucieczką od rzeczywistości, to może warto się zastanowić nad sensem robienia tego czegoś, bo docelowo może to przynieść więcej nieszczęścia niż szczęścia. Natomiast takim optymalnym sposobem, znaczy optymalnym podejściem, powiedziałbym, do tego wszystkiego jest właśnie Częste wracanie do siebie, czyli właśnie ta uważność, to bycie tu i teraz, wdzięczność za samo to, że mogę sobie pograć w piłkę i nie dzięki tej pełnej akceptacji rzeczywistości w danym momencie, czyli nie wiem, kilka godzin przed meczem na przykład, czy przed pójściem na siłkę, ping-ponga czy szachy. Zrobić sobie taki rachunek, powiedzmy, sumienia, w sensie takim, że znam swoją sytuację, wiem kim jestem, że jestem już pełnowartościowym człowiekiem i nie potrzebuję, żeby cokolwiek mnie wypełniało. I przychodząc na boisko bez oczekiwań, tylko z pełną radością do tego, żeby pograć w piłkę, wtedy myślę, sprawi to o wiele więcej przyjemności. I chyba tak naprawdę o to chodzi, że jeżeli to ma być ucieczką od rzeczywistości, to nie tędy droga. Zróbmy z tego coś radosnego, ale takiego, co odnośnie czego nie mamy oczekiwań, że to musi spełnić jakieś nasze oczekiwania, tylko że bez tego meczu już jesteśmy w pokoju z naszym światem, z naszą rzeczywistością, a to jest taka zabawa po prostu. I to, że to jest zabawa i takie podejście wcale nie zabrania mi bynajmniej tego, że ja tam nadal mogę <laughs> biegać jak dziki forstoper i biegać i zapieprzać i się tym cieszyć. Natomiast to już ma wtedy większy wymiar, bo ja nie żądam od tego, od tej aktywności, że ona mi daje jakieś szczęście, tylko w takim bezwysiłkowym mentalnie bieganiu ja odnajdę więcej radości, więcej szczęścia i potem z taką wdzięcznością do współuczestników meczu podziękuję za mecz i nadal będąc pełnowartościową osobą pójdę sobie do swoich zajęć i będzie spoko. I chyba na tym to wszystko polega.